Do gry trafiły kolejne dwie darmowe nagrody dla każdego, mamy ważne informacje na temat sezonu czwartego, poznaliśmy mityki, jakie trafią w nowym sezonie, mamy szczegóły o współpracy Disneya i Fortnite'a, pojawiły się kolejne zwiastuny nowego sezonu oraz jak zawsze mamy sporo nowości i wycieków, lecz zanim sobie do tego przejdziemy, to teraz macie zwycięzcę naszego ostatniego konkursu. Jeżeli to ty, drogi widzu, chcesz zgarnąć prezent za 300 fałdolców, to zostaw łapeczkę do góry i suba z dzwonem, bo ponad 50% z was tego niestety nie robi, no i przypominam jako Epic Partner o kodziku Kicia, tak jak te kozaki, i o komentarzu z nickiem, a my przejdźmy sobie już do filmu.
Kochani widzowie, właśnie wybiła godzina 4 nad ranem, a do internetu trafił zwiastun eventu sezonu czwartego. Wiemy z niego, że event w tym sezonie się odbędzie i będzie on już 2 sierpnia. Na evencie pojawi się Kraken, domena demona zostanie zniszczona, a Superman ocali wyspę. Cały odcinek z tego zwiastuna trafi jutro o 10:05, a teraz zapraszam Was na odcinek.
No dobrze widzowie, a my przejdźmy sobie do dzisiejszych informacji, a w pierwszej kolejności poruszymy sobie dzisiaj temat darmowych przedmiotów dla graczy, ponieważ tak w ostatnich dniach otrzymaliśmy informacje na temat kolejnych nagród i tym razem twórcy gry dali nam znać o dwóch darmowych przedmiotach, które są dla dosłownie każdego jednego gracza. Jak wiecie, niedawno informowałem was, że do gry trafią darmowe nagrody dla graczy za oglądanie transmisji na Twitchu, a wszystko to z okazji trwających cały czas FNCS-ów, ponieważ jak zawsze przy końcu sezonu są też finały samego turnieju FNCS. Co jednak ciekawe, darmowe nagrody za oglądanie tego turnieju, które pierwotnie były dla graczy, zostały zmienione i teraz są one o wiele lepsze, a cały ten temat podało nam oficjalne konto rywalizacji Fortnite na Twitterze, które napisało, że Twitch dropy zostały właśnie zaktualizowane. Od teraz, jeżeli będziecie oglądać FNCS-y w ten weekend, który jest teraz, czyli tak naprawdę dzisiaj jest ostatnia szansa na to, no to jeżeli będziecie oglądać dzisiaj transmisję z FNCS-ów przez przynajmniej 60 minut na Twitchu, otrzymacie za darmo kilo w ten tutaj, a początkowo miała być emotka. To jednak nie wszystko, no bo ostatnio mówiłem wam, że taką finałową nagrodą za oglądanie transmisji na Twitchu ma być graffiti, te, które macie widoczne tutaj, i miało być ono za oglądanie finałów 2 i 3 sierpnia i też się to zmieniło na całe szczęście i za oglądanie finałów przez ten sam czas, czyli 60 minut, otrzymacie ten plecak tutaj. Przedmioty te trafią do waszej szafki od razu po wykonaniu wcześniej wspomnianych zadań, a żeby wykonać te zadania, musicie, tak jak już mówiłem wcześniej, oglądać finały FNCS-ów na oficjalnym profilu Fortnite na Twitchu, a link do tego profilu znajdziecie w opisie tego filmu. Sama transmisja startuje dzisiaj, z tego co mniej więcej pamiętam, to około godziny 19, ale tak jak mówię, nie jestem do końca pewny, więc warto sobie zaobserwować profil twórców na Twitchu, bo gdy oni uruchomią transmisję, dostaniecie powiadomienie i będziecie wiedzieć, kiedy to po prostu oglądać. No i chyba nie muszę wszystkim przypominać, że trzeba mieć oczywiście połączone konto Twitch z kontem Epic, ale jeżeli jeszcze nie macie tego zrobionego, to lepiej to zróbcie, bo dzisiaj jest ostatnia szansa, żeby zdobyć kilow, a potem będzie darmowy plecak i ja osobiście się cieszę, że twórcy gry zmienili te darmowe nagrody.
No dobrze widzowie, skoro znacie już informacje na temat darmowych nagród dla graczy, przejdźmy sobie w końcu do tematu kolejnego sezonu czwartego rozdziału szóstego, ponieważ tak, w jego temacie znów otrzymaliśmy bardzo dużo informacji i tym razem są to informacje na temat wyspy, nowych mityków, nowe jego zwiastuny i wiele innych bardzo ciekawych rzeczy. Ale polecimy sobie z tym wszystkim po kolei. W pierwszej kolejności powiemy sobie o nowych mitykach i wyspie sezonu czwartego, bo te informacje pojawiły się najpóźniej ze wszystkich i co ciekawe, jako jedyne ze wszystkich zostały podane przez dosłownie wszystkich leakerów na Twitterze. Przykładowo cały ten temat podał nam ostatnio leaker Hypex na swoim profilu na Twitterze, który napisał nam, że w trakcie trwania sezonu czwartego do Fortnite'a zostanie dodanych ogrom i to ogrom mitycznych przedmiotów, ale nie będą to takie zwykłe mityczne przedmioty, ponieważ mają być to mityki ze współprac. I tutaj chciałbym zaznaczyć, no i przy okazji mocno i to bardzo mocno podkreślić, że nie chodzi tutaj o te wszystkie stare mityki, tylko chodzi tutaj tylko i wyłącznie o nowe i mocno podkreślam nowe mityczne przedmioty, a nie stare, co oznacza, że te stare mityczne przedmioty ze współpracy, jak te tutaj, nie powrócą wtedy do Fortnite'a. Jednakże sama informacja na temat tego wszystkiego jest dla nas naprawdę bardzo i to bardzo ważna, a wszystko dlatego, że dzięki temu dowiadujemy się, że w kolejny sezon, który będzie jednocześnie najdłuższym sezonem obecnego rozdziału, otrzyma dosłownie najwięcej współprac, które poza mitykami dodadzą do gry sporo ciekawych nowości. Obecnie ciężko jest mi powiedzieć, jakie dokładnie współprace zostaną wprowadzone do Fortnite'a wraz ze startem nowego sezonu czwartego, ale na pewno jedna, jak nie nawet dwie, trafią do samego karnetu bojowego, więc już z niego trafią nowe mityki, a poza współpracami karnetowymi będą też te normalne. Ja tam osobiście bardzo się cieszę, że w Fortnite będzie jeszcze więcej współprac niż do tej pory, a wszystko dlatego, że to oznacza, że poza nowymi mitykami otrzymamy też nowe kozackie skiny, możliwe, że jakieś zmiany na wyspie oraz co najważniejsze darmowe nagrody dla graczy. No i tak jak już mówiłem, nie znamy jeszcze współprac, jakie tam trafią, ale spokojnie, jest to kwestia kilku dni, lecz przy temacie sezonu czwartego pozostańmy sobie jeszcze na chwilkę, ponieważ w jego temacie mam dla was jedną ważną informację, a jest to informacja na temat pewnego wydarzenia, które trafi w nim do gry i nie widzowie, nie chodzi tutaj o wydarzenia fabularne. W ostatnich dniach pewna osoba na Twitterze, ta widoczna teraz na moim ekranie w tle, napisała całą listę nowości, jakie będą na nas czekały w trakcie jego trwania i samą listę macie w tle i to, co jest tutaj, to obecnie najbardziej pewne jego nowości. Mamy tam przykładowo tematykę, jaka będzie dostępna w kolejnym sezonie czwartym, nowe przedmioty, jakie będą dostępne na jego wyspie, dodatkowo jest tam również informacja na temat nowego biomu dżunglowego, o którym też już wam wspominałem, lecz na samym końcu jest informacja na temat czegoś, o czym jeszcze wam nie mówiłem. Leaker ten wspomniał tam, że wraz z startem kolejnego sezonu czwartego rozdziału szóstego, a dokładniej to w trakcie jego trwania, do Fortnite zostanie wprowadzony event halloweenowy i nie jest to chyba nic dziwnego, ponieważ sezon ten zahaczy kalendarzowo właśnie to wydarzenie halloweenowe.
Leaker ten na swoim profilu na Twitterze napisał nam, że z tej okazji do gry może trafić ogrom przekozackich nowości i naprawdę może być tam ogrom i to ogrom dodatkowych darmowych nagród, zmian na wyspie, nowych skinów i innych rzeczy, ale są to chyba standardowe nowości, jakie trafiają do wydarzenia halloweenowego. Można się spodziewać, że do Fortnite'a jak zawsze trafi ogrom nowych skinów halloweenowych i będą to głównie mroczne skiny, ale przy okazji powrócą też te stare skiny, które każdy wręcz uwielbia. Wyspa Fortnite zostanie udekorowana w dekoracje i inne oraz trafią też darmowe nagrody. Co do darmowych przedmiotów, to akurat w tym wypadku można się spodziewać naprawdę wszystkiego, ponieważ jakiś czas temu w tym wydarzeniu był dostępny przykładowo darmowy skin dla wszystkich graczy na event halloweenowy, ale czy akurat w tym roku trafi jakiś skin za darmo, o tym dowiemy się dopiero w późniejszym czasie. W temacie samego Halloween na obecny moment nie mam za dużo informacji, ponieważ jak wiecie trafi ono do gry dopiero za kilka dobrych miesięcy, więc o tym porozmawiamy sobie dopiero w nowym sezonie, ale i tak czy siak jest to pewne nowe wydarzenie, które trafi do gry w sezonie czwartym. A na koniec, widzowie, mam dla was informację na temat pewnej przekozackiej współpracy, która co najciekawsze jest przygotowywana przez twórców gry od ostatnich dobrych kilku miesięcy, a chodzi tutaj oczywiście o współpracę pomiędzy Fortnite'em a Disneyem, o której już jakiś czas temu miałem okazję wam tutaj mówić. Jak jeszcze nie wiecie, to twórcy gry bardzo mocno i intensywnie pracują nad wydaniem nowego trybu gry Disneya, który ma prezentować się mniej więcej tak jak widzicie na tym zdjęciu tutaj i tryb ten ma być takim miejscem, gdzie jest wszystko z Disneya. No i to właśnie teraz do neta trafiły dodatkowe informacje na temat tego, co pojawi się w tym trybie i co mniej więcej będzie się w nim działo, a temat ten podał nam dokładnie ten leaker tutaj, który napisał nam w pierwszej kolejności, że niebawem powinniśmy otrzymać coś w tym temacie od samych twórców gry. Prawdopodobnie chodzi tutaj o jakąś oficjalną zapowiedź od samych twórców gry całej tej współpracy z Disneyem i raczej na pewno będzie to oznaczało tyle, że pojawi się tam data wydania tego wszystkiego, więc dowiemy się, kiedy trafi to wszystko do gry, a dalej już są typowe nowości i tryb ten ma przykładowo zawierać fabułę i materiały filmowe. Na teraz ciężko jest mi powiedzieć, jak to wszystko będzie wyglądało, ale patrząc na to, że w trybie Disneya ma pojawić się fabuła, można się spodziewać, że tryb ten będzie do czegoś służył i gracze wchodząc tam będą mogli dodatkowo coś robić podczas trwania rozgrywki. No i na samym końcu postu od tego leakera dowiadujemy się, że jest to ogromny projekt od Epic Games oraz przy okazji pracowników zewnętrznych, więc raczej na pewno będzie to naprawdę przemocny tryb, jaki trafi do gry i będzie miał sporo nowości, ale o niczym na razie jeszcze za dużo nie wiemy i szczegóły dopiero poznamy. Na teraz są to wszystkie najważniejsze informacje na temat sezonu czwartego, kolejnych jego nowości, zwiastunów i wycieków, a jeżeli chcecie kolejne odcinki w tych tematach, to zostawcie łapeczkę do góry i komentarz sezon czwarty, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się odcinek o takiej tematyce, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie o 11 i jutro na filmie rano. Yo!